Nowej inicjatywy Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji. Jest osobą, która ma rzadko spotykaną umiejętność definiowania wizjonerskich celów, przekonywania do swoich pomysłów innych osób i proponowania najlepszych kompromisów zapewniających rozwój instytucji i troskę o człowieka.
Profesor Marek Pawełczyk, jestem zaszczycona, że mogę wręczyć.
Grono nominowanych to były osoby, które naprawdę są zasłużone dla uniwersytetów europejskich. W związku z tym do ostatniej chwili nie wiedzieliśmy, kto zostanie wybrany. Nie wiem właściwie, co zadecydowało, bo do tego profilu zwycięzcy chyba każdy mógłby zostać przypisany. Ja na pewno nie czuję się wyróżnionym, szczególnie na tle tych osób, ze względu na to, że oni są osobami, od których też się wiele nauczyłem. My rozmawialiśmy przez te ostatnie lata, współpracowaliśmy. Ja z tego korzystałem. Myślę, że oni też być może z moich pomysłów korzystali. A ja przede wszystkim też nie pracuję sam. Ja mam wspaniałe grono współpracowników na swojej uczelni, w gronie uczelni partnerskich.
Bardzo, bardzo dziękujemy i gratulujemy.
To jest nowa jakość. Razem możemy więcej, możemy się od siebie wzajemnie uczyć, możemy kumulować potencjał, możemy wykorzystywać powszechnie już znany efekt synergii.
Ideą Uniwersytetów Europejskich jest to, aby konkurować ze Stanami Zjednoczonymi i z Azją, więc te sojusze będą musiały też same z siebie nową jakość wytwarzać i przede wszystkim w świetle tego wszystkiego, co się dzieje na świecie, tych wyzwań, galopującej tutaj cyfryzacji, wprowadzaniu coraz to lepszych, nowych i bardziej skomplikowanych różnego rodzaju technologii, nie da się funkcjonować jako gdzieś tam oddzielna wyspa. Trzeba funkcjonować w grupie interdyscyplinarnej, trzeba funkcjonować w grupie międzynarodowej, trzeba z tej różnorodności skorzystać. Dzięki temu rzeczywiście wypracujemy te innowacje.
Uczelnie są pionierami w tym zakresie.
Te struktury uniwersytetów europejskich z punktu widzenia studentów są genialne. To jest po prostu konieczność, żebyśmy wykorzystali atuty najlepszych uczelni w Europie. Żadna uczelnia nie jest najlepsza we wszystkim, czyli tych fragme- najlepszych fragmentów, najlepszych uczelni w Europie do zwiększenia jakości kształcenia.
Po to ta konferencja, żeby promować tą ideę, żeby zachęcać do programu Erasmus, a także po to, żeby promować Uniwersytet Europejski jako naprawdę awangardę uczelni polskich i pokazywać to różnym grupom odbiorców, to, że taka akcja istnieje i jest ważna dla rozwoju innowacyjnej gospodarki w Polsce i w Europie.